Raj, którego nocą pragniesz tak jak ja, to niebo, to raj, dalej, dalej, proszę leć, proszę gnaj. Zapomnieliśmy, gdzie jest ten raj. Tu jest ten raj, w Tobie. W Tobie jest raj, pod uwarunkowaniem, pod schematami, pod myślami, pod emocjami. Tylko o tym zapomniałeś. To niebo, to raj jest w Tobie, we mnie. Każdy ma do niego dostęp. Jak przyjrzy się temu, co go ogranicza, co zostało mu wgrane, co jest nie jego. I już wtedy nie ma potrzeby szukania raju na zewnątrz. Dzisiejsze moje słowo na niedzielę. Raj to ja. Napisz w komentarzu raj to ja i zobacz, jak się z tym czujesz. Posiedź z tym chwilę. Dziękuję.